Masz dwie piły? Czekamy. Mamy to jeszcze okej, ale jak już jest gdzieś, to już jest 9 po. Siedzieć ciężko było. A teraz o, czerwiec już i dalej. No ale już się
Wracamy no!
Ale mówię, zawsze to było
Brawo, Lechu!
przyjemniejsze sędziowanie w tym sezonie wiosny.
Brawo!
Panowie, ej, myślimy, myślimy już.
Spokojnie, spokojnie.
Gramy, dobrze, dobrze, dociśnijmy ją! Czas, czas. Jedź, nie czekaj. Więcej też są, jedź.
Brawo Lechu! On wybij to! Ej!
Chłopaki, skupienie!
31. 31:12.
Rzut rożny. 19 minut, 18 dokładnie.
A spoko. To tylko będzie ile? 5 minut będzie do tyłu. Radę. Wyciągniemy to.
No. I o covidzie troszkę żeśmy porozmawiali. No on też miał, tylko całkiem inaczej przeszedł niż ja.
A co, mocno przeszedł?
Ja.
A on?
On leciutko. Znaczy, w porównaniu do mnie leciutko.
Ciut młodszy jest, nie?
Musisz kontrolować, nie?
Jeszcze raz?
Art Visual jest zmieniony logo, nie?
Art Visual.
Tak.
To musisz mi podesłać to logo. Może jest gdzieś na grupie.
A to podeślę ci.
Dawaj, masz 1-1.
1 na 1 jedź!
Super! Strzałem!
Skupiłem sobie, dobra.
Półtora minuty. Półtorej minuty. Światło zapalić.
Za półtorej minuty kończy ci się już Yeah.
Tak. A ile ty masz?
No! Dalej jedziemy! Dawaj, dawaj Maciek!
Dawaj, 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 za nim! Kasuj to! Kasuj teraz, kasuj!
Który ma jeszcze siłę?